Ojca brat miał stolarnię taką małą i ja tam ciągle w niej dłubałem i stąd chyba to się wzięło, że tak pomału, pomału i do tego się doszło.
Zagościłam tutaj na siedemnaście lat, więc uważam, że warunki, atmosfera jest bardzo dobra w firmie i, i dajemy radę.
Działamy właściwie kompleksowo. Jesteśmy zabezpieczeni od początku do końca, czyli drewno do nas przyjeżdża z lasu okrągłe, przecieramy go w tartaku, suszymy go w suszarniach, przerabiamy go u siebie na halach, później wyrabiamy to, co te wyroby, na które one są potrzebne. Później mamy lakiernię, czyszczenie, tak jak tutaj w tym miejscu, to są czyszczenie okien już takich pod klienta i pakowanie. Zajmujemy się wykańczaniem wnętrz, produkcją drzwi, okien, schodów, podłóg. Produkujemy okna na rynek angielski, produkujemy klejonkę drzwiową dla odbiorców właściwie z całej Polski.
Materiał mokry yy, układam w suszarniach, w których jest suszony przez odpowiedni czas, w zależności czy to jest dąb, czy sosna. Następnie po wysuszeniu do odpowiedniej wilgotności drewno to zostaje przewiezione właśnie tutaj do tego magazynu, z którego potem jest wykorzystywane do produkcji w naszym zakładzie.
U mnie są pracownicy, którzy pracują po dwadzieścia lat, są doskonałymi fachowcami. Żyjemy w sumie w takim małym stadzie, także jak w rodzinie. Najpierw mamy tartaczników, którzy to przerabiają. Trzeba się na tym znać, bo trzeba wiedzieć, co, jakie drewno do czego użyć, jak go pociąć, żeby ono później nie był taki miszmasz. Później ono przechodzi na suszarnię. Tam mamy też wspaniałego fachowca, który od lat pracuje i on o drewnie wie wszystko. On go suszy, przechodzi następnie na produkcję, tam jest rozcinane. To też muszą być ludzie, którzy wiedzą, co na co pociąć. Oni to drewno roz, rozdysponowują na elementy, a następnie idzie to już do, na maszyny czterostronne, na taką przerób, obróbkę heblarską. Tam mamy też taką fajną ekipę, która wszystko umie. A następnie stolarze go już biorą takiego półprodukta i robią z tego albo drzwi, albo okna, albo schody.
Zajmuję się e, głównie klejeniem ramiaków, e, to są ramiaki drzwiowe, elementy na e, trumny, e, wyrabiamy również e, podłogę.
Kupiliśmy całe, całe wyposażenie kotłowni. Kupiliśmy ploter do frezowania, taki, to jest takie C N C trzyosiowe, co prawda nie takie nie za bardzo ambitne może, ale takie, że się dało kupić w jakichś pieniądzach logicznych, właściwie w całości prawie z, z biura pracy, a ono jest nam wystarczająco do tych celów, które my potrzebujemy. Ostatnio wzięliśmy taką strugarkę do ciężkich rzeczy, których nie możemy ręcznie obrabiać. To ona, ona jest tak skonstruowana, że ciężką rzecz kładziemy na stole, a ona struga nożem po wierzchu.
Wykonuję prace stolarskie na maszynach, obrabiarkach, frezarkach, czopiarkach, wiertarkach. Produkujemy produkty drzwi, okna, no w sumie całą stolarkę budowlaną.
Firmę stworzyłem od podstaw, od zera. To, co mogłem zrobić, to udało. Wydaje mi się, że moje życie jest takie udane.
Pracodawca, który jest gotowy zatrudnić osobę bezrobotną, może starać się w Powiatowym Urzędzie Pracy o dotację na stworzenie nowego miejsca pracy. Ze środków tych może zakupić nowy sprzęt, maszyny, urządzenia czy oprogramowanie, które są niezbędne no-, dla nowego pracownika. Ważne, żeby wydatki były zaplanowane w sposób racjonalny i oszczędny. Pieniędzy tych nie można przeznaczyć na remont, raty leasingowe, koszty eksploatacyjne czy bieżące funkcjonowanie firmy. Zachęcam do tego, żeby przed wypełnieniem wniosku zapoznać się z instrukcją, która jest w nim zawarta, a szczegóły można przeczytać także na naszej stronie internetowej w dokumencie pod tytułem Kryteria przyznawania dofinansowania. Zapraszam Państwa do obejrzenia kolejnego odcinka już za miesiąc.